Dzień dobry, nazywam się Paweł Kacperek i witam Was w premierowym odcinku programu Lokalizacja Info. Nie wszyscy z nas pamiętają taki twór, jakim były książki telefoniczne. Dla przypomnienia, były grube, ciężkie i naprawdę trudno było w nich cokolwiek odnaleźć. Wraz z pojawieniem się internetu książki telefoniczne przeniosły się do sieci. W początkowej fazie jako internetowe bazy firm, w których równie ciężko było cokolwiek odnaleźć. Wraz z postępem technologicznym książki telefoniczne znalazły się w urządzeniach mobilnych. Dzisiaj podejrzewam, że każdy z nas nie wyobraża sobie życia bez smartfona. Sprawdźmy zatem, jak książki telefoniczne sprawdzają się w tych urządzeniach. Mobilna Panorama Firm to bardzo prosta w obsłudze aplikacja. Aby z niej zacząć korzystać, należy zrobić trzy rzeczy. Ściągnąć, zainstalować i rozpocząć pracę. Przepraszam bardzo.
Tak?
Czego Pani szuka w okolicy?
Szukam apteki.
Ja dam Pani takie urządzenie z aplikacją.
Tak.
Czy mogłaby Pani spróbować tutaj wyszukać aptekę?
Spróbujmy. Tak, no znalazłam kilka aptek, ale myślę, że tak, do której chyba chciałam znaleźć, jest w pobliżu, czyli na Sarmackiej dziewięć.
No najbliższa nas.
Tak, najbliższa. Także tak, tak.
Do tej Pani zmierzała?
Widzę, że działa.
Proste, prawda?
Tak, bardzo proste. Dziękuję.
Dziękuję również. Panorama Firm. Książka telefoniczna w smartfonie. Jej największą zaletą jest fakt, że wyszukuje lokalnie. Oznacza to, że szukając bankomatu, szkoły, teatru, kwiaciarni, wśród propozycji dostanę od kilku do kilkudziesięciu miejsc znajdujących się najbliżej mnie.
Większość urządzeń mobilnych, tabletów czy telefonów jest oczywiście zaopatrzona w G P S i to pomaga nam w bardzo precyzyjny sposób na naszych precyzyjnych mapach pokazać, gdzie jesteśmy i gdzie w najbliższej okolicy znajduje się odpowiedź na nasze pytanie.
No dobra, wiemy już, że Panorama Firm pokaże nam najbliższe w okolicy apteki. Prawdopodobnie pokaże nam najbliższe w okolicy urzędy pocztowe, fryzjerów, masażystów, cokolwiek sobie tam wymyślimy. Ale to jest dopiero połowa sukcesu. Sprawdźmy, czy Panorama Firm doprowadzi nas do tych miejsc. Ja właśnie postanowiłem coś takiego sprawdzić. Przepraszam bardzo, powiedzą mi Państwo, gdzie jest najbliższa poczta?
O, my nie wiemy, naprawdę.
Nie wiem, sorry.
Pocztę? O, my nie stąd.
Tak. O kurczę.
Poczta?
Poczta, urząd pocztowy, najbliższy.
Ojej.
Nie, bo nie jestem z Warszawy.
Przepraszam, poszukuję poczty. Czy wiedzą Pani, gdzie najbliższa poczta może być?
Nie.
Nikt nie wie, nikt nie wie. Środ- centrum miasta, środek miasta, nikt nie wie, gdzie jest poczta.
Poczta jest, jeżeli pójdzie pan w tamtą stronę, przejdzie pan za T K Maxx i pójdzie w lewo i tam prosto, prosto będzie taki wielki napis poczta. Ulicy nazwy nie mogę podać.
Ale daleko? pięć minut, dziesięć, krócej?
dziesięć. Z dziesięć minut.
dziesięć minut.
Trzeba po prostu przejść na drugą stronę i za T K Maxx w lewo i tam taki jest wielki napis poczta.
Dziękuję. Pani mówiła, że musimy iść prosto do samej rotundy, a później skręcić za T K Maxxem. Idziemy. Tutaj chyba muszę przejść na drugą stronę. Ja mieszkam w Warszawie, więc wiem, że powinienem tutaj skręcić w lewo. Ale jeżeli wy nie jesteście z Warszawy, moglibyście się tu pogubić.
No dobra, skręciłem za T K Maxx w prawo. Gdzieś tu powinien być napis Poczta Polska. Widzicie go? Bo ja nie. Wróciliśmy do punktu wyjścia. Zobaczmy, gdzie naprawdę jest najbliższa Poczta Polska. Najbliższa Poczta Polska znajduje się na ulicy Nowogrodzkiej czterdzieści pięć. To dwieście trzydzieści pięć metrów od nas, a nie za żadnym T K Maxxem. Sprawdźmy teraz, jak się do niej dostać. Mobilna Panorama Firm niestety nie oferuje nam nawigacji, ale punkt po punkcie mówi nam, którędy mamy iść. I tak, punkt numer jeden. Trzymaj się drogi Alei Jerozolimskie przez zero przecinek dwie dziesiąte kilometra. Następnie skręć w lewo w Emilii Plater i idź sto metrów. Dalej skręć w lewo w Nowogrodzka i idź zero przecinek trzy dziesiąte kilometra. Nowogrodzka czterdzieści pięć, twój punkt docelowy. Teraz wyobraźcie sobie, że nie jesteście z Warszawy. Spokojnie, jednak nie jest tak źle. Po pierwsze, mobilna aplikacja Panoramy Firm wytyczy nam trasę do miejsca naszego przeznaczenia. Co prawda brakuje tam opcji nawigowania, natomiast zwizualizuje nam na mapie całą drogę, którędy i dokąd mamy się poruszać. Po drugie, do dyspozycji mamy dane teleadresowe w postaci znanej już nazwy ulicy, ale także numeru telefonu i co ważne, aktywnego linku do strony internetowej. Podsumowując, mobilna aplikacja Panoramy Firm ma swoje plusy i minusy. Zacznijmy od plusów. Po pierwsze, naprawdę świetna baza danych. Po drugie, bardzo dobrze działające wyszukiwanie lokalne. Dla przypomnienia, od kilku do kilkudziesięciu rekordów. Po trzecie, dokładne dane kontaktowe. I wreszcie po czwarte, bardzo łatwa obsługa. Niewątpliwie są też minusy. Znaleźliśmy przede wszystkim dwa. Brak nawigowania, a także brak możliwości rekomendacji w aplikacji mobilnej. Wniosek z przeprowadzonego przez nas testu jest taki. Mobilna aplikacja Panoramy Firm pozwoli nam odkrywać blisko i szukać lokalnie. Niestety nie pozwoli nam nawigować do odkrytego blisko miejsca. Przynajmniej w tym roku.